Jak co roku spotykamy się z, razem z Nadleśnictwem Zdrojowa Góra w Nadnoteckim Instytucie U A M w Pile po to, żeby gościć i wszystkie stowarzyszenia i uniwersytety zajmujące się wspieraniem seniorów, to żeby porozmawiać o duecie doskonałym, to znaczy o wielofunkcyjnej roli wody w krajobrazie, w tym w krajobrazie leśnym, ale także w krajobrazie rolniczym, w produkcji żywności, ale też w dostarczaniu dobrej jakości wody do naszych mieszkań. Na dzisiejszym spotkaniu mieliśmy możliwość uczestnictwa w bardzo ważnym szkoleniu stacji sanitarno-epidemiologicznej w Pile dotyczącego jakości wody dostarczanej przez systemy wodociągowe. Nie tylko jak ona jest badana, ale też jak powinniśmy się zachować, kiedy odpowiednie komunikaty o jakości wody są wydawane przez stację sanitarno-epidemiologiczną.
Woda i las to są dwie nierozerwalne rzeczy. Nie ma lasu bez wody, można powiedzieć. Nie ma w ogóle życia bez wody. W związku z tym postanowiliśmy poruszyć ten temat, żeby pokazać tym środowiskom, akurat w tym wypadku senioralnym, jak to funkcjonuje w lesie.
Agroleśnictwo to jest przede wszystkim wykorzystanie drzew do produkcji rolniczej, do produkcji zwierzęcej i w centrum całego tego systemu właśnie mamy drzewo. I moim celem jest przekonanie seniorów do tego, żeby posadzili drzewo, albo przynajmniej do tego, żeby starali się nakłonić swoje dzieci, swoich wnuków do tego, żeby te drzewa zachowywali, ale najlepiej, żeby jeszcze dosadzali na swoich polach. Ponieważ jeżeli będziemy mieli te drzewa na polu, to będziemy mieli mniejsze parowanie, zachowamy tą wodę.
Mniej więcej od dwudziestu lat zatrzymujemy wodę w lesie wszędzie, gdzie tylko można. To są działania e, związane z budownictwem drogowym, to są działania celowe, takie związane z, właśnie z gromadzeniem wody, ale też e, każdy nasz e, sposób gospodarowania, szczególnie obiektami jakimiś melioracyjnymi czy drogowymi, w tle, można powiedzieć, jest gromadzenie wody.
Ma to też niezwykle znaczenie w, w dobie zmieniającego się klimatu pod wpływem wcześniejszych działań człowieka. Dzisiaj widzimy, jak musimy zadbać, żeby zmniejszyć parowanie przede wszystkim, ponieważ temperatura rosnąca w każdej porze roku zwiększa nam ucieczkę tej wody z systemu, a więc jest mniej jej dostępnej dla rolnictwa, dla leśnictwa, dla produkcji dobrej żywności.
Seniorzy są tutaj bardzo istotni, dlatego że o agroleśnictwie mówi się jako o najważniejszej innowacji w rolnictwie. To innowacja wtórna, ponieważ wiele rzeczy, o których się tutaj dzisiaj mówi, przypominamy sobie od nowa. I ta wiedza często nie jest wiedzą nową, a wiedzą odkurzoną. I kto, jak nie seniorzy, posiadają taką wiedzę? Pamiętają oni to, co opowiadali dziadkowie, co opowiadali pradziadkowie. I jest to bardzo istotne, żebyśmy się dowiedzieli, jak to kiedyś działało, do czego możemy powrócić. Drzewo jest fundamentem współpracy pomiędzy wszystkimi, nie tylko pomiędzy rolnikami a leśnikami, ale także pomiędzy pokoleniami.
Wydaje mi się, że to jest podstawowa rola tych starszych ludzi, to znaczy dziadków, żeby tą wiedzę, którą zdobędą tu między innymi, przekazać młodszym pokoleniom i żeby to staranie o wodę, o jej zachowanie wpoili swoim wnukom. To już będzie wielki sukces tej konferencji, jeżeli taki efekt osiągniemy.